Cześć! Zapraszam na kolejny odcinek serii Poznaj potencjał platformy trzy D Experience poświęconej roli służącej do zarządzania projektami. Mowa o produkcie Project Planner, który dostępny jest w pełni przeglądarkowo. Project Planner jest to produkt, który pozwala na integrację wszystkich działów w przedsiębiorstwie, nie tylko konstruktorów. Przed przystąpieniem do tworzenia projektu należy w pierwszej kolejności przygotować obszar pracy, czyli kokpit, w którym użytkownicy będą mieli pod ręką wszystkie niezbędne narzędzia. Można również skorzystać z gotowego pulpitu dostępnego od razu po przyznaniu roli. W ramach Project Plannera użytkownik dysponuje trzema aplikacjami: Collaborative Tasks, Kanban oraz Project Planning. Dodatkowo każdy administrator platformy trzy D Experience powinien posiadać Project Planning Control Center. W kokpitach, czyli roboczych obszarach współpracy, mogą znajdować się narzędzia dostępne w ramach różnych ról. Wystarczy odszukać je po kliknięciu w kompas oraz chwycić i upuścić w dogodnym miejscu. Główną aplikacją umożliwiającą zarządzanie projektami jest Project Planning. Umożliwia zarządzanie za pomocą dwóch głównych strategii: wykresu Gantta oraz techniki Agile. Pierwsza metoda podzielona jest na dwie grupy: Team Project oraz Enterprise Project. Wykres Gantta przedstawia kolejność zadań, ich następstwa, a także zadania wykonywane równolegle. Metoda ta pozwala na wyznaczenie tak zwanej ścieżki krytycznej. Agile dzieli projekty na mniejsze zadania oraz etapy. Opiera się na podejściu iteratywnym i ciągłej ocenie wykonywanej pracy. Aby utworzyć nowy projekt, należy otworzyć aplikację Project Planning, następnie wybrać Create New. Kolejnym krokiem jest wprowadzanie niezbędnych informacji, czyli nazwy oraz typu projektu. Każdy Team Project może zostać przekonwertowany na Enterprise Project, w którym istnieje możliwość tworzenia podzadań oraz oceny ryzyka.
Opcjonalnie użytkownik może wprowadzić również opis, datę początkową czy grafikę wyróżniającą. Zakładka Summary przedstawia statystyki wykonywanych zadań oraz dostępnych zasobów. Tasks będzie zawierał wszystkie zadania w obrębie danego projektu. Zakładka Schedule jest reprezentacją graficzną cyklu następujących po sobie zadań. Dependencies zawiera zależności, Members członków danego projektu, a Content dołączone zawartości. Przy dodawaniu członków projektu warto zwrócić uwagę na możliwość nadania im uprawnień lidera, autora lub czytelnika. Przed przystąpieniem do uzupełnienia zakładki Schedule należy najpierw obrać odpowiednią strategię, opartą tylko na czasie lub na czasie i dostępnych zasobach. W pierwszym przypadku liczy się tylko czas trwania zadania. Dla drugiego rozwiązania istnieją powiązania nie tylko między początkiem i końcem danego zadania, ale również dostępnych zasobów. Wówczas dana osoba nie może być przypisana do więcej niż jednego zadania w tym samym czasie. Należy również ustalić przestrzeń w chmurze oraz bookmark, czyli zakładkę, do których będą zapisywane załączane pliki. Narzędzie Project Planning oferuje możliwość wstawiania zadań, kamieni milowych, podprojektów oraz zależności, a także linii bazowych dla typu Enterprise Project. Użytkownicy muszą odpowiednio podzielić pracę, którą należy wykonać, na mniejsze porcje, a następnie wyznaczyć tak zwane kamienie milowe, czyli etapy, które powinny zostać wykonane, aby móc przejść dalej. Aby dodać do wykresu element, należy kliknąć w ikonkę Dodaj i wybrać odpowiedni typ akcji, który chcemy wykonać. Dodając nowe zadanie, trzeba wskazać, w jaki sposób należy je wykonać poprzez dodanie opisu, określenie ram czasowych wykonywanego zadania, które można liczyć w dniach lub w godzinach. Istnieje możliwość zablokowania daty początkowej lub końca wykonania zadania. Dodatkowo można również określić stopień ważności zadania, przypisać odpowiedniego użytkownika, wprowadzić komentarz lub ustawić śledzenie poprzez subskrypcję. Po wprowadzeniu wszystkich zadań należy dodać zwieńczający pewien okres działań kamień milowy. Kamienie milowe są to małe cele, które podsumowują zestaw zadań lub fazę projektu. Dodaje się je w identyczny sposób jak zadania. Posiadają one jednak inną reprezentację graficzną na wykresie Gantta.
Kluczową kwestią w zarządzaniu projektami jest utworzenie zależności pomiędzy poszczególnymi zadaniami, podzadaniami oraz kamieniami milowymi. Zależności można dodać przez przycisk Dodaj lub bezpośrednio w polu graficznym. Project Planning ostrzega nas w momencie, gdy tak zwany slack time wyniesie pięćdziesiąt lub mniej niż pięćdziesiąt procent. Takie zadanie oznaczone będzie żółtą strzałką z pojedynczym lub podwójnym grotem. Zadania do wykonania dostępne są w zakładce Tasks. Przedstawione są w niej jedynie zadania przypisane do projektu lub subprojektu. Można je filtrować po stopniu ważności, przypisaniu do użytkownika lub zadania, których się jest właścicielem. Aby móc przejrzeć wszystkie zadania, które użytkownik ma do wykonania, należy przejść do aplikacji Collaborative Tasks Manager. Znajdą się tam zadania pochodzące ze wszystkich projektów. Po wejściu w jedno z nich użytkownik może skorzystać z dołączonych załączników, otworzyć je bezpośrednio w odpowiednim programie, takim jak SolidWorks Connected czy X-Design. Po wykonaniu kolejnych etapów pracy użytkownik zaznacza stopień wykonania zadania. Jeśli któreś zostanie wykonane przed czasem, cały wykres przesunie się do linii czasu ukończenia zadania. Po wejściu w zakładkę Summary dostępne są statystyki. Ile zadań zostało wykonane, jakie są dostępne zasoby, ile kamieni milowych zostało zrealizowanych. Wszelkie opóźnienia oraz ostrzeżenia również zostaną przedstawione na wykresach.